Jak uratować tego kwiata? To jest słonecznik, a słoneczniki potrzebują słońca. Wymaszmy to i mamy słońce? Tak! Kwiat żyje! Ciekawe, czy mi dzisiaj mózg wybuchnie od tych zagadek, bo dzisiaj musimy banana odmłodzić? Jak to się robi? Co? Nie wierzę. Naprawdę wystarczy to zetrzeć i co? I banan robi się ze starego w młodego? Nie no, fajnie, że można wziąć zgniłe stare banany, wytrzeć sobie gąbką albo gumką i one są już dobre. Czemu ja się ich brzydziłem? Nie mam pojęcia. O, ona coś ukrywa. Dobra, tylko co ona może ukrywać? Niby walczy na ringu, okej. Ale tutaj ten sześciopak coś mi się tu kojarzy, że to ona chyba ma za dobry brzuch. Weźmy gumkę do ręki i uwaga, ja myślę, że ona coś tu ukrywa. <laughs> Ja nie wierzę. Zobaczcie na to, ona ma dwa chleby zamiast sześciopaka. I co? Wydało się. Ja też bardzo dużo ćwiczę. Zobaczcie, jaki mam już sześciopak, a właściwie 2, 4, pięciopak. <gasps> Na co ona jest zła? Jak to jeszcze się pytają? Przecież zobaczcie, co jej facet robi! Ty gnoju jeden! Ale teraz odkrywamy to gumką. Patrzcie, jest jej chłopak. Normalnie pod prysznicem w gaciach. I co? I co? Ale jaja. On sprzątał pod prysznicem tak naprawdę. I co, kobito? Teraz go przeproś. Ja od razu wiedziałem, że on jest niewinny. O, jaki fajny bober.
Bubr, jakie bydle!
Tylko pytanie, który bober teraz wygrał? Ten no ma tutaj, ale jakbyśmy zmazali temu, patrzcie, co ten wygryzł. Dobra, wygrał ten bober, oczywiście, że ten wygrał. O, wytrzyj koszulkę, to łatwe, patrzcie. Jak macie brudną koszulkę, to bierzecie po prostu gumkę do ręki i wycieracie wszystkie plamy, ale to jest łatwy level! <laughs> Jestem najmądrzejszy! Jak przywołać dżina? Ale easy, patrzcie, ja jestem niepokonany. Normalnie musicie przetrzeć lampę i jak przetrzecie lampę, wyłazi dżin i rozdaje lajki. Jak wy chcecie, żeby wam się wszystkie życzenia spełniły, też musicie kliknąć teraz lajka. No dżin pokazuje, no to nie moja wina, to po prostu tak trzeba. Wypełnij pęknięcie. No co? Nie, nie. Nie, naprawdę gumką mam to zmazać? Naprawdę. A, bo to nie było prawdziwe, tylko to było wybrudzone i dlatego to zmazałem. Dobra, 200 IQ miliard tysięcy. Jestem najmądrzejszy na świecie. Haha, i teraz jak sprankować strażnika? Dobra, może coś... Nie, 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 nie. Na pewno nic nie jemu. Strażnik sobie tu stoi. A, jakby... <laughs> Dobra, wiem, co można zrobić. Patrzcie na to. Bo... Ole te... <laughs> Normalnie narysować taką sukienkę i... <laughs> <laughs> Co, jak on wygląda teraz? Dobrze, to jest prank. I odblokowaliśmy nową gumkę! Dobra, biorę ją. Ale teraz mamy kozacką gumkę, dobra. Ona chce nowy samochód. Co nowy? Te. Do roboty, powiedziałem, a nie. Ja chcę nowy samochód. To co, a zarobić nim, a nie robić nim, a komu? A jak ona chce nowy, jej wyczyścimy po prostu. O, ten brud tutaj, pek, proszę bardzo, o. Masz nowy i się cieszy. <laughs> Dobra, normalnie nowy samochód jej załatwiłem. Wyczyściłem i ona myśli, że to nowy. Teraz uwaga, poradnik, jak być bogatym. Jeżeli macie stary i brudny samochód, to musicie iść po szmatę i po prostu albo gumkę. Zależy, co macie pod ręką, no może być nawet śrubokręt. I po prostu ten stary samochód musicie wyczyścić. Widzicie już, jak się lampa błyszczy? O, i jak go tak całego wyczyścicie, proszę bardzo, o, to zobaczcie, jak się zaczyna błyszczeć i macie nowy, lepszy samochód. A teraz poproszę 1000 zł za poradę finansową. Kto oszukuje? Dobra, uwaga. Ona ma kocie uszy, a ta ma normalnie żółte włosy. Ta ma brzuch i ta ma brzuch, ale któraś oszukuje, że jest w ciąży. Teraz nie wiem, która oszukuje. Ta dźwiga, ja nie wiem, czy w ciąży się powinno dźwigać. Ja bym powiedział, że ona oszukuje. Ale nie, bo ona dźwiga, ale zobaczcie, rzeczy dziecięce, czyli ona nie oszukuje. Czyli ta druga oszukuje? Co ona tam se... Poduszkę wsadziła. Poduszkę! Ty oszustko jedna! A ty druga w ciąży jesteś! Czemu dźwigasz, kobieto? Gdzie jest ojciec, ja się pytam. Co on teraz będzie robił? No jak to co? Oświadcza się! No patrzcie, ona jest zadowolona. Oni są w Paryżu. Normalnie jest wieża Eiffla. Fajerwerki. I co teraz? Dobra, musimy odkryć, co on robi tak naprawdę. On się oświadcza, patrzcie, widzicie? Tu już wyciąga, klęczy i jest! Kokardka! Normalnie ma kokardkę! Będzie ślub, będzie ślub, będzie Nie będzie ślubu. On tylko buta chciał zawiązać. Ja cię kręcę, się daliśmy nabrać. No i po co się tak cieszyłaś, kobieto? Przecież ja myślałem, że on się oświadcza. A on nawet nie wie, o co chodzi. Co jest za lustrem? Ja, no co, kotek mały. To jest mały kotek, a nie... <laughs> Taki wielki lew! To normalnie ja przed lustrem jestem. Jak ja podchodzę pod lustro, to wiadomo, kto jest najpiękniejszy na świecie. Gorzej jak trzeba wyjść na dwór i się trzeba z tym ryjem pokazać, no. Znajdź kurczaki, no 200 IQ, w jajcu, Co to jest? Co? Aha, <laughs> i to dobrze było. Dlaczego ta kura urodziła dinozaura? Ale jaja! Badania wskazują, że kury pochodzą od grupy dinozaurów zwanych neoteropodybami. Teraz już wiem, czemu my zjadamy kury na rosół i jajka, i jajecznice. Żeby dinozaury nie powstały, żeby nie było Jurassic Parku! Znajdź wilkołaka. Jak wilkołaka? Easy. Przecież taki umięśniony to on jest wilkołak, dawaj mu twarz. A nie, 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 inaczej. Żeby zamienić się w wilkołaka, to musi księżyc być, pełnia księżyca. I normalnie odsłaniamy księżyc i patrzcie, jak on się zamieni na pewno. Co jest? <laughs> <laughs> To ona była wilkołakiem, ale jaja. Kim ona tak naprawdę jest? Dobra, ona coś tu pod tym kocem ukrywa. Ona jest dinozaurem. Tak, ona jest na pewno dinozaurem. Odkrywamy to i... Patrzcie, są łuski i... Dobra, syrenką. Bo ja mam tajemnicę swą. Domem mym podmorska toń. Pozbądź się telefonów. To co? Co jest? O co chodzi? To są... Oni filtra użyli, ta? Dobra, wykiwali mnie. Znajdź dziewczynę. Jak mam znaleźć dziewczynę? Przecież to jest pizza. Jaką dziewczynę? A, dobra, rozumiem. Dobra, dobra. Im chodzi o to, żebym już przestał grać w te gry, tylko znalazł se dziewczynę. A mi tak jest dobrze. Co? Co? Ej, co ona tu robi? A to było łóżko i kołdra taka! Ale zarąbiste łóżko, ja też chcę takie. No i się okazało, że nie mam 200 IQ, ja nie wiedziałem, że takie łóżka są. Ale serio są takie łóżka? Ja nie wierzę, normalnie to dlatego w tej grze tak było. Wytrzyj lustro, ale easy. I patrzcie, i tam będzie najpiękniejszy na świecie. Lustereczko, lustereczko, powiedz, kto jest najpiękniejszy na świecie? Co? O nie, tak nie będzie. Kto jest najpiękniejszy na świecie? O. Tutaj, proszę bardzo. O, Cebulsonn. To jest najpiękniejszy na świecie. Znajdź mamę niedźwiedzia, jak ona pod liściami na 100%. No mówiłem, bo oni pułapkę na kogoś szykują i kogoś zeżrą, bo to są niedźwiedzie pożeracze. No przecież mówiłem, że ja mam 200 tysięcy miliardów milionów IQ. Co tutaj złego się dzieje? Aha, co no o, no jak? Płetw, przecież, dobra, przecież samolot nie może mieć płetwy, tylko... O, i... Odleciał sobie! Co jest tutaj źle? Nic tu nie jest źle, wszystko jest dobrze, <laughs> idziemy dalej. Halo. Halo. Halo, jakiś dalej! Dobra, to może jego łapy są złe. Albo uszy? Nie, uszy, łapy. Co to jest? Dlaczego ta... <gasps> Ale jaja, czyli on miał... Aha, bo to jamnik jest. Dobrze, ale to się nie spodziewałem. Ale mnie zrobili, oszukali mnie. Czyli to jest jamnik na szczudłach. Co tutaj jest nie tak? Wszystko jest w porządku, co? Co nigdy kobiety silnej nie widzieliście? Z bicepsami 100 razy większymi niż moja głowa? No dobra, no nie, no ona jest za szczupła na takie łapy, no to niemożliwe, że ma bicepsy większe od talii. No i patrzcie, ale jojo. Ja myślałem, że ręce zmarza, a on się przebrał za kobietę i to było ona zła cała. Czy ja się robię coraz głupszy? Kto się tu ukrywa? No i co? No i co? I teraz nie wiem, pewnie będzie, że się żyrafa ukrywa, ale nie! Bo się pewnie dinozaur tak naprawdę tam ukrywa, czyli trzeba zmazać żyrafę. Dobra, no nie da się jej zmazać. Ja zmażę dinozaura, zaraz się pojawi żyrafa i się okaże, że to nie jest żyrafa, tylko jakiś łabędź. Czy łabądź? A, bądź łabędź niech będzie. Zmazujemy to. I co? Dobra, uwaga, niby żyrafa, tak? Żyrafa, żyrafa, żyrafa.
No ta gra jest nienormalna! Co chwilę mnie oszukują! O, nowa gumka. Gdzie są pieniądze? No przecież ja oszaleję, ta gra co chwilę ze mnie robi idiotę. Pieniądze są w sejfie, w środku, patrz. Są? Są. Patrzcie, znalazłem całe pieniądze. No, gdzie miały być niby? Postawiliby obok jakiegoś kota, to bym wiedział, czy mam wybrać sejf, czy kota. Nie, postawili sejf, zgadnij, gdzie są pieniądze. Wiecie gdzie? Tu. Wyczyść mu włosy. No to, o, tu ma fioletowe, więc... Ej, nie, co to fioletowe jest git? Nie. Jak wyczyść? To jest chyba Co? <gasps> Ale jaja, ale się tego nie spodziewałem. Czyli to był kameleon na głowie, a nie jego włosy. No i zostałem znowu sprankowany, super. Wytrzyj lustro i co? To teraz będzie... Dobra, obstawiamy. Albo tu będzie kobieta, albo tu będzie jakiś potwór, albo będzie jakiś facet. Ja obstawiam, że tu będzie potwór, a wy macie szybko 5 sekund na decyzję. Uwaga, uwaga, zmazujemy i... Ja cię kręcę, potwór! Widzicie? 200 IQ! Ja już wiedziałem, że ta gra to jest jeden wielki podstęp. Tu nic nie jest prawdziwe, to jest jeden wielki scam. Znajdź szpiega. I co? I zaraz się okaże, że ani ona, ani on nie jest szpiegiem, bo tak naprawdę tam jest wiewiórka schowana w torebce na przykład. Sprawdzamy torebkę. Nie. Patrzcie, ja cię kręcę, ona pod sukienką ma giwerę. To jest szpieguwa. Jeszcze zastrzelić go chciała, no nieźle. Co przestraszyło dziewczynę? Co przestraszyło dziewczynę? Pudełko czy duch? No, Ja bym się wystraszył pudełka. Dobra, czyli coś jest na pewno za tym duchem, to... A, dobra, czyli ten oszołom ją <laughs> Ale lepa dostał. Usuń przeszkodę. Dobra, teraz jaka może być przeszkoda? Jest ryba i ryba i oni chcą pewnie się spotkać. To trzeba może rozwalić biurko i wtedy roztrzaskają się akwaria. <gasps> Nie, ale jaja. I teraz mogą do siebie popłynąć! Pomóż jednorożcowi polecieć. Dobra, ale on jest za ciężki, on waży 480 kilo, taki mały. Bo on musi schudnąć, człowieku, na dietę musisz iść. Jak masz schudnąć? Co? Pączków tu nie ma. To są pączki? Nie, to jest ta zabawka, wieża Hanoi. On tam może pączki ma. Tam ma pączki i... Nie. Dobra, trzeba wagę tutaj trzeba wykreślić i jest 0 kg. O. I proszę bardzo, proszę! Dietetycy go nienawidzą. Znalazł szybki sposób na odchudzanie. Ona potrzebuje Wi-Fi. W dzisiejszych czasach to każdy potrzebuje Wi-Fi. I co, jak ona jest w lesie? W lesie nie ma internetu. Kobieto, pogódź się z tym. Nieraz jak jadę ulicą, jadę gdzieś daleko do innego miasta, jedziemy przez wieś, no to jak leci mi muzyka, to przestaje lecieć, bo tam nie ma internetu. Ale jak jej znaleźć? A, dobra. Ona myśli, że nie ma internetu, ale jakbyśmy wykasowali jej myśli, że...
Nie, to tak nie działa. Tym razem pozytywne myślenie nie zadziałało. Coś innego, trzeba wykasować jej tableta. Nie ma tableta! Do domu, gówniaro! Nie zadziałało. Dobra, i co? <gasps> Pod czapką miała pająka! Dobra, i co? I że nagle internet <laughs> Dlaczego internet Aha! Bo jej się na czole Wi-Fi zrobiło! <laughs> Uratuj bałwana! Dobra, jak mam go uratować? Słońce trzeba wymazać. Nie ma żadnego słońca. Jest zimno teraz i jest bałwan, dobrze, żyje. A u was jest teraz zimno czy ciepło? Bo u mnie przed chwilą było ciepło, teraz jest znowu zimno. A ja lubię jak jest ciepło. Zrzuć ją na dół! A ja wiem, to jest ta Miley Cyrus. I came in like a wrecking ball!
Stop it.
Taka piosenka kiedyś była. To trzeba po prostu jej łańcuch zmazać. Jak jej zmazać? Nie można jej łańcucha zmazać, oszukują mnie. To jak? Co ja niby mam zrobić? Nie wiem co, buty jej ściągnę, buty... Co? Tą kulę można zmazać i co? Jak ona niby...
Huh?
Dobra, nie, to jest nielogiczne w ogóle. Jak ona spadła, jak ona się łańcucha trzymała dalej? <laughs> Przecież to jest bez sensu. Znajdź tęczę. No co, tęcza to musi deszcz spaść, czyli ty musisz dać To jest niedorzeczne! Znajdź miejsce do spania. No tutaj, proszę. O, odkrywacie chlebek i won do kanapki będziecie zeżarte bekony. Pomóż jej zrzucić wagę. Dobra, patrzcie. Widzicie? Widzicie to? Widzicie to? Normalnie odkurzacz, odsysanie tłuszczu i cyk, waga. Dobra. Ja mam dosyć. Przepraszam panią. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.